Mamy gości. Tu Janek Tondera, tata piątki dzieci. Dla mnie wychowanie to wyzwanie. Jeśli dla Ciebie również, zapraszam do polubienia kanału Tata jedzie. Zapraszamy gości do domu i przychodzi również z rodzicami kilkoro dzieci. Naszych kilkoro dzieci, no i robi się duża gromadka. Co robić, jeśli zaczynają roznosić dom? Trzeba mieć przygotowanych w głowie, wystarczy, parę takich scenariuszy. Jeśli mamy w domu jakieś drewniane klocki, jeśli mamy jakieś słynne gofry, jeśli mamy coś innego, co może dzieci zaangażować, to ogłaszamy takie mini konkursy. I oczywiście z symbolicznymi nagrodami. Większość dzieci mniejszych pójdzie na to. I żeby przedłużyć ten czas, mówimy, proszę ze wszystkich gofrów zbudować wielką klatkę na niedźwiedzia. I młodsze dzieci pójdą i będzie już troszkę ciszej. To trwa. I oczywiście, co ważne, musimy mieć zawsze w garażu, w komórce takie drobne nagrody, nie wiem, małe lizaczki albo jakieś małe latareczki, cokolwiek, co można kupić w sklepie takim ogólnym za parę groszy. I mieć to zawsze w małej jakiejś szufladce. I wtedy, kiedy jest taka sytuacja, wyciągamy i oczywiście po zbudowaniu jednej, drugiej, trzeciej budowli, to my decydujemy, ile zadamy. Dzieci przychodzą, pokazują i dostają nagrodę. Mówię to z doświadczenia. Nieraz nam to naprawdę uratowało życie i do pewnego wieku dzieci bardzo są chętne, a przeważnie te najmłodsze najbardziej szaleją. Także bardzo Wam polecam właśnie takie inicjowanie konkursów z tego, co mamy w domu, właśnie z tych budowli, jako takie wykorzystanie wszystkich klocków. Pozdrawiam, dobrego dnia.